Powiedziałem ci, nic nie dotykaj na chwilę, tak? Tak, to jest to, co ty dotykasz, tak?
Tak.
Tak? Tutaj chcę, tak? To jest to, co robisz, tak? Dobrze. Niech sobie leci ta muzyczka, no. Może nas nie wyrzucą. Pouczymy się matematyki trochę, tak?
No.
S naciśnij. Poczekaj, włączę screencasta, nie dotykaj jeszcze nic. S naciśnij, tu mamy zaznaczony obiekt S.
S to jest to, czy to jest?
Tu jest. Większe zrobimy, tak?
Tata.
Włączymy sobie render. Tu jest taki render view. Przestań na chwilę, tak? E, możesz tego nie używać? No i znowu się zaczynało. <clears throat> Ustawimy materiał tego, tak? Tu.
A.
Jaki chcesz kolor?
Mm, ja, ja, ja jestem tu, ja, ja, ja.
Dobrze, zrobimy czerwony.
Ta czerwone jest ładne. Nie.
Przejdźmy do świata. Trochę rozjaśnimy, tak? Ten nasz świat, ok? Ok, może zrobimy zdjęcie. F dwanaście. O, Alt Control zero. Alt Control zero. Naciśnij zero.
Zero to nie ma zero.
Tu jest zero.
A.
F dwanaście naciśnij.
Zero. F, T.
No, zrobimy sobie nasz pierwszy obrazek, tak? Zapiszemy go.
Czemu gdzie to się idzie?
Ja chciałem na desktop. A co cię to interesuje?
Hmm.
Dobrze, naz-, nazwijmy go jakoś tam, nie wiem.
Klikałam się.
A, B, C. A, B, C, tak?
Mhm.
Już ci się nudzi? Już ci się nudzi? Będziemy się uczyć mnożenia, tak?
A.
No, może zaznaczymy sobie tego cuba. To jest sześcian, tak? A wiesz dlaczego sześć?
Tak.
Bo ma jedną ściankę, patrz. Jedną ściankę, drugą, trzecią, czwartą, u góry ma piątą i na dole szóstą. Dlatego jest sześć ścian. Ma sześć ścian, tak? Ile to jest? Sześć?
Sześć.
Dobrze, dobrze, wiem, że to trochę trudne jest, ale dobrze, pomalutku. Dobrze, przejdźmy w modyfikatory, tak? Dodamy sobie tablicę, tak?
Tak.
Ja wiem, że to dobrze, chwileczkę. Troszkę sobie rozdzielimy te sześcianki. Więcej czy mniej?
Jeszcze.
Więcej?
Nie Sej.
A wydaje mi się, że starczy. Dobrze, dodajmy drugi jaki modyfikator.
No.
Też tablicę. Tylko zmienimy sobie na zero i jeden kropka trzy, tak?
Budujemy robota.
Jak ustawiliśmy u góry, tak? jeden kropka trzy, tak? I zobacz, mamy ile tablicę? Ile to jest klocków?
Yy, bo i jeden, dwa, trzy, cztery, cztery.
No licz. trzy, cztery, tak? A patrz, mamy dwa. Dobrze, może, <clears throat> może sobie interfejs i sobie zrobimy większe literki, tak? Może być tak?
Nie wiem.
Nie wiesz? A ja wiem. <laughs> Dobra. I teraz mamy dwa,
Nie, nie tak, ja nie lubię tak, to jest dziwne bardzo.
dwa razy, <laughs> ja wiem, dwa razy jeden, ile to jest?
Dwa razy, dwa razy to song?
Song. Jeden, patrz. I mamy ile mamy klocków?
Jeden, nie dwa.
Dwa. A jak będziemy mieli dwa razy dwa, tak, to będziemy mieli dwa więcej klocki, tak?
To będzie jeden.
To będzie cztery. Tak akurat.
Cztery,
Dwa razy dwa to będzie trzy. Patrz. Ile mamy klocków?
cztery.
A jak zrobimy dwa razy trzy?
To sześć.
Sześć. Będzie jeszcze dwa, jeden. Patrz, dwa. Taka ścianka. No i gdzie to jest? O, i tu, i patrz. I trzy. Ile mamy klocków?
I je, ja, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Jeden, dwa, pięć, sześć. A jak zrobimy, ile tu mamy? Dwa razy cztery. Będzie osiem chyba, chyba osiem klocków.
dziesięć chyba.
Osiem. No i licz, no.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Osiem.
A, jeszcze raz jeden.
Zapomniałeś jakiś klocek, nie?
Okej, może dwa, cztery, sześć, osiem.
Osiem.
Mhm.
I na koniec co? Trzy razy cztery. Ile to będzie? Dwanaście chyba klocków, wiesz? A chcesz milion?
Nie, milion chyba tak.
Trzy.
To milion.
Ile teraz mamy klocków?
Jeden, chyba dziesięć.
Nie, no policz sobie, tak?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jeden, dwanaście.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. A zrobimy milion klocków?
Milion klocków, tak. I potem mamy liczyć. Tak dużo.
No dobrze, to zrobimy, ale to będzie za dużo. To zrobimy sto.
Sto.
Ile tych klocków? Zobacz, jaka ciuchcia leci, patrz. Dużo klocków?
Ale mogę, mogę, au.
A, to jeszcze sto razy sto, bo chciałeś trochę więcej, nie?
No, dam ja sam, ja sam.
A no, wpisuj.
Nie, no wpisz sto. No co ty wpisujesz chociażby? No wpisz sto. jeden, zero
Jeden, zero,
i zero.
zero.
Enter. Tu. Pot-, potwierdź.
N, Enter. O!
O, ale mamy ile klocków? Ile tu jest klocków?
Już. Poczekaj.
sto razy sto.
Poczekaj, tata, daj mi.
To chyba milion, co?
Tata, daj mi, daj mi, tata, daj mi.
<laughs>
Poczekaj.
Ile chcesz pisać? Będzie za dużo, komputer to nie wytrzyma. Nie, nie tak dużo.
I zero.
Ale co wpisujesz, powiedz mi?
Enter.
Jeszcze raz wpisuj, co chcesz, ile chcesz pisać?
Mm, dobra, pisz.
Ile milionów? <laughs> No, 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 starczy. Wydaje mi się, że starczy na razie.
I jeszcze dwa już.
Jeszcze dwa na koniec?
Już. Enter.
Ta dwójka właśnie trochę robi na końcu, wiesz? Dobrze, może jedno zero utnę.
Enter.
Albo nawet dwa zero. Dobrze, jedno zero utnę. I teraz zrobimy, patrz.
Tata.
Ile tych klocków jest?
Oh my gosh.
Trochę za dużo, nie?
Nie jeszcze.
Nie, no to do góry zrobimy, tak?
Ja umiem milion robić, tata, daj mi, ja umiem milion robić.
Ja wiem, że umiesz. Poczekaj chwilę, bo mi się kamera popsuła.
Siuś.
Hmm.
Siuś, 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 siuś.
A zrobimy do góry klocki?
Klocki. Tak.
To dobrze, patrz, mamy teraz dwie tablice. No ja wiem, że trochę jeszcze za trudne, bo tata nawet sam nie rozumie. Mamy dwie tablice, tak?
To też nie, nie wiem.
sto na sto, nie?
Sto to jest milion.
No, dokładnie. No, ładnie, ładnie. Eee, gdzie to było? Tata nie pamięta, gdzie, gdzie ten klocek jest. No, tutaj? Coś tu nie widzę. Albo, aha, rozdzielcze zmienili, zmieniliśmy, wiesz?
Japi!
Dodamy kolejną tablicę, tak?
Mama?
I klocki pójdą do góry.
Mama?
Ile tych klocków zrobimy? Bo to już chyba za...
Ja piszę.
Jeden chyba było kropka trzy, jak pamiętam.
Aha, aha.
I teraz ile zrobimy? Patrz. Dwa, trzy, cztery. Pa, Minecraft, Minecraft robi się.
Dobra, ja, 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 to, to ja, ja, ja sam, ja tam, ja sam, ja sam.
No to poczekaj, ci odsunę tylko kaserę.
To, to, to.
Poczekaj, ci ustawię. No rób.
O, daj mi, tata.
No, rób Minecrafta teraz.
Tutaj?
No.
To ile to jest klocków teraz? sto na sto plus razy... No, o ile? Sam nie wiem.
Budujemy dom, tata.
<laughs> Budujemy dom, budujemy dom. To ale tych klocków, zobacz, a, a zobacz z bliska.
Tata, liczymy, chodź.
Idziemy? Gdzie? A to chyba jakiś wieżowiec to jest.
Milion, sto i sto i sto i milion, milion.
No właśnie, tu mamy problem, bo nas...
O, ja wiem, tata, bo jest będzie dwa milion i trzy milion i cztery milion i pięć milion i sześć milion i sześć.
Mm, dużo mamy tych klocków, co? Czy nie?
Dziesięć milion, tata, chyba być.
A gdzie jest taki klocek, jakbym go złapał i go powiększył albo zmniejszył?
Albo dwa, dziesięć milion.
Patrz. Chcesz duże klocki? Czy małe Robloxy?
Tata, ja chyba już nie chcę, bo tak długo byliśmy.
No. Już starczy, tak, dobra.
Bo...
Kolejna lekcja odrobiona, tak? Ale mamy dużo klocków, czy nie?
Tak, mamy dużo.
No okej, na razie.